Cześć, dzisiaj są moje urodziny, więc wybaczcie mi, że film nie jest w środę o 15:15 czy coś koło tego. Po prostu dzisiaj pokażę wam, jak się dzisiaj pindrzę, żeby po prostu być wypindrzona, bo stwierdziłam, czuję się staro, się wypindrzę i to zrobię. I o, od razu lepiej. I stwierdziłam, tak, muszę to zrobić i w ogóle pójdę się chyba najpierw wykąpać, tak że będę miała mokre włosy przez jakąś chwilkę u was na filmie. No więc jestem teraz piękna, jak trochę się podsuszę, to je przeczeszę i zwiążę w warkocze, żeby mieć falę dzisiaj, falę Dunaju. <laughs> Dzisiaj zrobię królewskie śniadanie. Witajcie znowu w mojej kuchni. Ostatnio to byliśmy, jak robiłam dzień ze mną. A mianowicie będziemy robić omlety i to zrobię je, jeszcze dobra, jeszcze nie będę łączyć. Zrobię je puszyste i super. I ja je zawsze jem same, ale można z nim je jeść z czym chcecie. Najpierw oddzielamy białko od żółtek, co nie? I bo białka będziemy potem ubijać. Ale jak nie chcecie się bawić w ubijanie białek, to po prostu dajcie całe jajka i postępujcie z nią jak z masą żółtkową, którą potem ja będę robić. A tak to możecie po prostu dodać ten i po prostu one nie będą takie strasznie puszyste. Ja sobie zwiążę te włosy już. Byle jakby mi nie przeszkadzało. Przygotujcie sobie wszystko przed robieniem, żeby było ogrzane, nie tak jak ja, bo uwierzcie mi, że czasami przez to, że coś jest zimne, może się nie zrobić. Przez ten czas można już dać sobie na nagrzanie patelnię. Co tam było? No nie drzyj się na mnie. Jedzenie sobie robię. No.
Pokoju wewnętrznego, żebyś była taka fajna, miła. No.
No więc mam już ten, wziąłem sobie nawet sos czekoladowy i będzie fajnie. Ale sobie pojem dzisiaj. O, I'm so beautiful. O dziwo jestem już przyzwyczajona do siebie bez grzywki. O dziwo. Ale to nie jest też tak, że jakby jestem w stanie pójść gdzieś bez grzywki i być tak w 100% pewna siebie. Wolę siebie z grzywką, bo uważam, że pomimo tego, że moje czoło nie jest jakieś super wysokie, to jednak lepiej się czuję z grzywką, bo jakby... Dobra, i robimy warkocza. Ale dobra, tu jest grubszy warkocz, bo zawsze po prawej jest grubszy, więc wezmę tą gumkę. Tę gumkę, żeby być poprawną. Ja jestem w ogóle na biochemię. <laughs> Nie wiem, czy ja na każdym filmie mówię o tym, że jestem na biochemię. Jestem jak kurde lakarnum o swojej kryminalistyce po prostu. Tak, więc tak wyglądamy i oto mój chleb w ogóle. Tu mam nici od szycia sukienki. Tu mam rzeczy z wczorajszego odbierania świadectw. Z wczoraj, tak, wczoraj. W ogóle ja byłam tak w poniedziałek pewna, że jest wtorek. I taka byłam zestresowana, że nie mam materiału na środowy film, że to była jakaś masakra. Teraz czas zrobić sobie make-up. Ale to już wam nie będę nagrywać, jak robię make-up, bo to jakby nie ma sensu. Najwyżej wam zrobię w przyspieszeniu. Tak. Chyba pójdę podebrać mamie paletkę. Nie mamie, tylko Gabryś chyba. No Gabi ma taką fajną. Dzisiaj będę księżniczką. Mam nawet tiarę przyszykowaną gdzieś. W sensie... Nie wiem. Czy ja mam efekt upiększenia włączony? Chwila.
Dobra, nos mi się o wiele za bardzo świeci. Właśnie Tosia robiła mi zdjęcia. Wrzuciłam nowe zdjęcie na Instagrama, więc z tego miejsca Was teraz zapraszam. Chciałabym powiedzieć też, że akceptuję wszystkich na Snapie. Więc bardzo zapraszam Was na Snapa. Dobra, ściągnę tą koronę, bo jest w sumie krzywo. Albo... Dobra, jakoś jest. I chciałabym powiedzieć, że męczy mnie myśl, że miałam coś jeszcze zrobić i wiem, że miałam coś zrobić i zapomniałam, co miałam zrobić. Więc wiem, że nie mówiłam, co mam robić, co mam zrobić na początku filmu, więc nawet tego sobie nie przypomnę, co miałam zrobić. I będę się z tym męczyć, że nie wiedziałam, co mam zrobić. Wkurza mnie ta korona już, bo jakby nic nie mogę zrobić. A w sumie bym sobie pograła w Simsy. I ja kiedyś najbardziej w Simach lubiłam samą grę w sobie, w sensie lubiłam bawić się życiem, lubiłam robić głupoty z Simami. A teraz moją ulubioną częścią jest tworzenie Sima, kiedy tworzę nową istotę. Myślę, że nie będę nagrywać już dzisiaj więcej, więc tu się z wami pożegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, że poświęciliście trochę minut na oglądnięcie tych wypocin. Napisałabym wiersz. Więc tak, dziękuję wam bardzo i jak zawsze w opisie macie wypisane wszystkie moje social media. Zapraszam was na nie serdecznie i dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i widzimy się już w sobotę. Pa!